Witam was serdecznie, z tej strony Remix, a to jest kolejny odcinek z Królestwa Angmaru w grze Third Age Divide and Conquer. I, aha, nie te strzałeczki. Gimli wyszedł z miasta, natomiast problemem jest to, że zaatakował moją mniejszą armię, a drugą, tą większą musi dowodzić komputer, więc będzie trochę słabiej. Bo nic dużych rzeczy nie mogę robić, nie mogę manewrować wargami. Tylko mój zjebany bot to będzie robił. I oni muszą zapierdalać, bo na mnie Gimli już zapierdala. Ale dobrze, dobrze. Niech atakuje kucami.
The battle is very much in our favor. Victory will be ours.
Oż kurwa. No serio, szybciej ich zabijcie. Co to jest? Zwykła kawaleria. Dobra, widzę, że wysyłałem ich pojedynczo. Musimy to wykorzystać. Mamy dużo falangitów. O, właśnie oni sobie z tyłu idą. Ci szybko zapierdalają akurat. No idźcie trochę wolniej, bo się tak Gdzie wy zapierdalacie? Ja czuję, że ja to przepierdolę przez nich jeszcze. Że chyba nawet lepiej byłoby automatykiem to rozegrać, bo to, co ja widzę, to mnie oczy krwawią. Te konie jakieś chyba się zbugowały chyba. Nawet nie widzę, co oni tam u góry mają. A mieli wyjść, to więc wychodzić do końca, a nie, że siedzicie na górze. Co to było?
Trolle tam twardo. Dobra, trzeba pomóc naszym. Nobleman. Ale nie jestem pewny, czy tu jest Gimli. Dobra, te dwie jednostki wyślemy tam.
The battle is very much in our favor. Victory will be ours.
Dobra, trzeba rozłupać tych noblemanów. Nie wiem, czy tutaj jest... Nie, tutaj nie będzie Gimliego. Czuję, że Gimli będzie po prostu nazwany tak. Żeby się nazywał Gimli's Guard, coś w tym stylu. Dobra, wy się ustawcie, wy będziecie się wspinać. Ale dobrze, trolle miażdżą tych noblemanów. Oczywiście od lekkiej piechoty nasza średnia dostaje, nie? No, to jest oczywiście normalne w walce z krasnoludami. To jeszcze podrzucają tym jednym. Co nie, 12 zostało jeszcze. Jezu, co za to są jełopy. Dobra, będzie inny dowódca. Lepszy. Piki w dół i włazimy.
If we continue like this, we will smash the enemy.
A gdyby się tam jakoś przebić, żeby im plecy zrobić. Żeby byli broken. A trolle by wtedy pilnowały, żeby nikt nie złaził. Erebor. Co to są za ludki? Jakie kozaki w ogóle. Jaki procencik? No, giną szybciej niż my. Jest dobrze.
Hej, hej. Dobra, tak, dźgacie ich ładnie. Znowu ta muzyka głupia wlazła. Weźcie ich omińcie jakoś, spróbujcie chociaż. Dobra. Choć mi będzie, żebyście mogli zszarżować, kurwa. Tyle swoich mi tu nie gniećcie, kurwa. Kupię trole. Dalej biegnijcie tam, kurwa. Jak jeszcze żaden nie zginął, jest dobrze. Dragon Slayery? Mają włócznie? Nie, mają topory. Trolle powinny sobie poradzić. Kurwa, za dużo tutaj was jest. Jeden oddział niech się cofnie i pomoże tutaj ich do końca wykończyć. O, wygady.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
No, straci już 50%, jest dobrze. Kurwa, przebili się. Jak tam wam idzie ze slayerami? Dobrze. Ile slayerów? 5. Szybciej, szybciej, ludzie. W sumie można tam się wpierdolić i przejmować już. Dalej, dalej. I wy to zrobicie. Trolle są za silne, żeby na takie kurwa misje ich puszczać.
Co się kurwa dzieje? Pojebało was? Trole zapierdalać do góry. <laughs> Bo się tutaj nie dzieją dobre rzeczy.
Our men have fought long and are becoming tired. Our men are in command of the city.
O, fajnie. Gimli nie żyje. Albo to był ten drugi. No dobra, przez 3 minuty trzeba teraz jakoś to ogarnąć. Są sami nasi. No, wrócili synowie marnotrawni. Minuta jeszcze, no dalej. Straty będą, 30%. Dobra, straciliśmy te 9 stów. Ale oni stracili Gimliego. I to jest najlepsza wiadomość. Oni stracili Gimliego, który był ich najlepszy. Tak myślę. Bam! Zastrzyk gotówki. Ale idzie już kolejna jednostka. Ajajajajaj. Ciki, ciki tam. Ajajajajaj. Ja pa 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 pa. Ding, ding, ding. Dobra. I gdzie wy miście go rzucili? Jak ja zawsze nie lubię, powinni pokazać, gdzie oni mi dali tego nowego bohatera. Kto to idzie?
I'd welcome a trial by arms against you.
Gain. Czy cyknąć do drogi? Nie, bo drogi są tylko w tą stronę. To tego nie robimy. No wargów na pewno połączymy. Co jeszcze można połączyć? Tych falangitów w sumie też.
Wargów jest dosyć. Wargów jest dosyć. Z tej strony to można ich tam po prostu ulepszać. Tu jest dobrze. Czyli, no dobra, cofniemy się tym oddziałem. Gdzieś tutaj. On będzie oblegał, a my wtedy zaatakujemy go. O, tu widzę ostro z falangą. Troll jest zajebiście. Pójdzie na Khazad-dûm. Katapultę też weźmiemy. Niech będzie wtedy strzelał w krasnoludzkich wodzów. Czym on mnie ominął?
Come on! It's a trap!
Dobra, ukryliśmy się w lesie. Następnej turze zaatakujemy Khazad-dûm, albo wyszedł następnej, żeby poczekać to trochę. <laughs> To w sumie to też nie jest zła taktyka, żeby kryć się po lasach, jak te wielkie krasnoludzkie armie idą. Michel. By się przydało coś rekrutować lepszego. Melkor może coś wskóra w tej sprawie. No tu trzeba slave'a, żeby więcej można było rekrutować miejsc. Melkor, naprawa. O, no, w sumie.
No sleeping here!
Okej.
Regroup, you louts! No sleeping here!
Łączymy to, co tu zebraliśmy. Mamy już całą prawie armię tutaj. Tu jest spokój, tu jest zajebiście, tu jest spokój. Gdyby oni ruszyli, by było jeszcze większy wpierdol. Oczywiście w naszą stronę. A tak to na razie nic nie robią i jest super. Anxul. No, to ta twierdza robi się powoli w taką dosyć dobrą. Nie, to są niepotrzebne rzeczy. Troll Breeder. Co to by nam dało? Kosztuje trochę, kurwa. Jednostki same się nie kupią. Tutaj to samo.
Balisty tylko tutaj. A w Kamerbit tutaj nic nie można. Okej. Robimy turkę. Chyba wszystkimi się ruszyłem. A to mędy. Trzeba ich dogonić tutaj. Ale drogi są wybudowane, więc powinniśmy dać radę. A ci co tutaj, kurwa?
They're attacking the camp.
Tam chyba trzy jednostki są. Aha. Przepraszam. Lipa. Skoro mają trzy jednostki, to lipa. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Czemu Isengard nie zrobi porządku? Wszyscy stoją w miejscu, tylko ja chyba coś robię, no. No i Erebor też pojechał trochę po goblinach. O kurwa. Zajebiście. Skoro oni idą na Kamerbit, to zajebiście. Bo ja się tu obronię. Przynajmniej tak mi się wydaje. Spróbujmy ich trochę naprawić. Hajsy się zgadzają. Jest dobrze. O kurwa.
Welcome a trial by arms, I'll rip off your head and spit down your neck.
Gain się tak uzbroił? Ja pierdolę.
I can.
Can I help? Listening is all we shall promise ye. If you're looking to offend us, you succeed.
We hope this next suggestion is more reasonable. Let's forget.
This was a disappointing encounter.
Tutaj trzeba wysłać jak najszybciej jakieś wsparcie, bo ich idzie za dużo. We need completed an objective. Uuu. Dobra, przeczekaliśmy w tych lasach. Poczekamy jeszcze jedną turę. Jeśli chodzi o to miejsce, trzeba wysłać jakiegoś dyplomaty do tych Dunlade'ów.
Come here if you want to talk, you galoot.
Kurwa, zawsze mi się gubią ci dyplomaci.
At your service. This had best be good.
A ci może Fire jesteśmy już, kurwa, oni nigdy nie przyjmą chyba.
Never. I had better things to do. At once.
Myślałem do Mordoru.
Yes. Opening talks with the foreigners. Continuing tomorrow.
Continuing tomorrow. Okej, jesteśmy w stanie ich dopaść. Więc ta bitwa będzie w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Na razie, trzymajcie się, do zobaczenia w następnych. Yo!